Jesteśmy na wystawie związanej z pierwszym festiwalem Krzemienia Pasiastego w Sandomierzu. Przede mną są Państwo Siemońscy, tak? Ewa i Dariusz. I Państwo się pasjonują czym? Zbieractwem?
Jesteśmy kolekcjonerami minerałów. Między innymi mamy kolekcję też krzemienia pasiastego, który został wyszlifowany w naszej szlifierni.
Aha.
Wszystkie te okazy zostały wyszlifowane w naszej pracowni.
Aha, czyli to coś więcej niż kolekcjonerstwo, bo jest i pracownia.
Mamy, tak. Mamy własne muzeum, pracownię szlifierską i jubilerską.
Pracownia jest pracownia szlifierska i jubilerska także, bo tutaj te na przykład precjoza tutaj zrobione są w naszej pracowni też.
Tak. Rozumiem. Czyli i własnego autorstwa, rozumiem, że to jest też i projekt, i wykonanie.
Tak, wszystkie okazy. Tak. To mamy okazy od surowego kamienia, poprzez szlif, potem cięcie, a potem już jakiś wyrób.
No, fantastyczne okazy są. A skąd Państwo się, jak to się stało, że się zainteresowaliście? Właśnie między innymi oczywiście, bo to tak jak Państwo...
Krzemieniem pasiastym.
Bo jak
Tak.
Jak otwieraliśmy Muzeum Świętej Katarzynie w 2005 roku,
Muzeum Minerałów ogólnie, no to
Tak.
ogólnie Muzeum Minerałów, chcieliśmy przedstawić jakiś kamień, który jest kamieniem regionalnym.
też należy do...
Mąż się zainteresował, pojechał, <laughs> zdobył okazy krzemienia pasiastego i chciał je wystawić w muzeum, więc żeby wystawić w muzeum, musiał je przygotować, bo trzeba przeszlifować takie kamienie.
Rozumiem.
I od tego momentu zaczęła się pasja szlifierska.
To kiedy to było mniej więcej?
Krzemienia. 2005 rok.
2005, czyli stosunkowo niedawno.
Niedawno.
No tak, w stosunku do naszego tutaj weterana, prawda,
Niedawno. Tak, tak.
No,
pana Czarka, to młoda kolekcja, można powiedzieć.
dlatego tutaj jest stolica, a Święta Katarzyna, gdzie my między innymi
Jest filia stolicy.
<laughs>
to musi być, jak jest stolica, to muszą być jakieś mniejsze.
Ale pojechaliśmy na giełdy minerałów. Ktoś tam zobaczył, że mamy ładne okazy krzemienia, w ogóle ładne okazy.
Tak.
Pojechaliśmy na giełdę minerałów, zrobiliśmy wystawę właśnie.
W Kielcach się odbywa, prawda?
Nie, to akurat pierwsza to była w Łodzi i od razu nagroda pierwsza za tą kolekcję krzemienia pasiastego, potem następna była chyba na AGH w Krakowie.
Nie? Aha, w Łodzi. Rozumiem. A Państwo z wykształcenia, przepraszam, są geografami.
Jesteśmy geografami. <laughs> Tak.
No, geograf no, też musi się na geologii troszeczkę znać, bo jest
Na geologii znać oczywiście.
Mamy oczywiście geologii.
to jakaś interdyscyplinarna jest nauka.
Musimy zdać egzamin z geologii.
Proszę?
Musimy zdać egzamin z geologii, z geografii.
No właśnie, no właśnie.
Zdawać.
Musieliśmy zbierać minerały też. Musieliśmy je poznawać.
I w tym Państwa, że tak powiem, pracowni, ośrodku, tak? Bo to tak można powiedzieć, na Świętej Katarzynie, co tam się jeszcze odbywa?
Jest tam Muzeum Minerałów, czyli z całego świata minerały i skamieniałości.
Jedna sala poświęcona jest krzemieniu, czyli tam jest kilka gablot poświęcono krzemieniu właśnie naszemu świętokrzyskiemu,
Krzemieniowi.
Krzemieniowi, tak.
krzemieniowi, no, więc po
Tak, tak.
Robimy lekcje muzealne.
polsku. I lekcje muzealne też,
Lekcje muzealne w
Rozumiem.
więc również pokazy szlifowania.
muzeum, pokazy szlifowania właśnie krzemienia pasiastego.
I tutaj to jest Państwa gablotka, rozumiem, tak?
To jest nasze
Tak.
Tutaj są te warunki oczywiście dosyć skromne, bo tu nie ma dużo przestrzeni.
Nie oświetlono.
Nie, nie, to nic, ale oświetlenie jest naturalne, także tu zresztą są przygotowane reflektory.
naturalne. Jak
Myślę, że to jest bardzo ważne, że jest taka więź pomiędzy kolekcjonerami i twórcami, prawda, którzy
niewielu nas jest, musimy jakoś trzymać się i reklamować, promować ten kamień, bo jest ważny.
trzymać się razem. To co Państwo zapraszacie do siebie, to proszę powiedzieć, zachęćcie, jak dojechać i co tam jeszcze można zobaczyć i u Was, i w okolicy.
A oczywiście, że tak.
No wiadomo, Góry Świętokrzyskie, prawda?
Jak dojechać z Sandomierza?
No w ogóle może, niekoniecznie z Sandomierza.
<laughs> W ogóle jak dojechać? W centrum Gór Świętokrzyskich. Jesteśmy przy najwyższym szczycie Gór Świętokrzyskich pod Łysicą.
Pod samą Łysi.
Samo.
Tak, do Świętej Katarzyny prowadzi szlak na Łysicę. Tak zwane same Łysice dla turystów.
To jest dla turystów, dla pieszych, że tak powiem, prawdziwych turystów.
Dla pieszych.
<laughs> Natomiast dla zmotoryzowanych tam są...
Podjeżdża się, są parkingi, więc można parkować i potem można udać się do naszego muzeum, na Łysicę.
Na obiadek gdzieś.
Jest klasztor też, można zwiedzić, czarownice
I tam czarownice też latają na
Są czarownice,
oczywiście też są.
miotłach, tak?
odwiedzają nas, nasze muzeum. Mamy największy kryształ górski w Polsce, który można zobaczyć.
Czasami no.
Podarowały nam go właśnie łysogórskie czarownice.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia wobec tego.
Dziękujemy, zapraszamy.
Dziękuję.